Witam serdecznie, Paweł Sibirski. Chciałbym zaprezentować nasz kolejny samochód do sprzedania. Mitsubishi Lancer. Lancer nie Evo, nie jest to niestety wersja Evo, jest to dwulitrowy diesel zapożyczony od grupy Volkswagena, 140-konny, czyli ekonomia i fajna, fajna dosyć, nawet bym powiedział bardzo fajna dynamika. To jeżeli chodzi o sam samochód. 2007 rok, wersja InStyle Plus. Tak się to w Polsce nazywało, nie wiem, czy w Niemczech dokładnie te same nazwy używali. Czym się różni InStyle Plus od podstawowej wersji? Ano tym, że mamy przede wszystkim 18-calową felgę, mamy te dodatkowe progi, mamy na przykład dodatkowe spoilery na dole zderzaka, mamy lampy ksenonowe, oczywiście jak i lampy ksenonowe, to i spryskiwacze ksenonów. Dodatkowo mamy czujnik zmierzchu i czujnik deszczu, który się znajduje w tym miejscu. A zaraz do wyposażenia przejdziemy do środka, bo tam jest naprawdę ciekawie. Jeszcze chciałbym powiedzieć co z zewnątrz. Samochód przewieźliśmy cały i nie był uszkodzony. Niemniej jednak znaleźliśmy dwa elementy malowane, mianowicie to była tylnia klapa oraz ten błotnik. Tu jest w granicach 120, 160 do 160 mikronów. Tylnia klapa miała 200, 220, 230, coś takiego. Zaczynamy powoli przechodzić do wyposażenia i tu jest taka ciekawostka, ponieważ w 2006 podejrzewam, że jak go projektowali, wymyślili sobie coś takiego, słuchajcie, zróbmy tak, żeby było full i przez następne kilkanaście lat nie będziemy robić nic, nie będziemy nic dokładać, wsadzamy tutaj wszystkie nowinki, co jest i nic nie dokładamy. I taką Mitsubishi trochę politykę ma do dzisiaj, czyli jak sobie kupimy, nawet w Polsce nie jesteśmy w stanie dostać Lancera nawet z 2007 roku w tym wyposażeniu, bo już fizycznie na koniec już wychodziły podstawowe wersje. Więc powkładali wszystko i przez następne kilkanaście lat nic nie robili więcej. Więc jedziemy z tym wyposażeniem. Pierwsza rzecz to jest system bezkluczykowy. Czyli w przypadku kobiety na przykład może sobie trzymać cały czas kluczyki w torbie. Nie musi ich wyciągać, mężczyzna może trzymać sobie w kieszeni. Tutaj mamy taki guziczek, którym zamykamy lub wystarczy pociągnąć za klamkę, auto nam się automatycznie otworzy, więc nie musimy kluczyka wyciągać. Dodatkowo jak wsiądziemy do środka, możemy sobie go odpalić przekręcając, taki jest trochę jak w amerykańskich autach taki wichajster i go odpalamy, a kluczyki cały czas mamy przy sobie. Zacznę jeszcze tak naprawdę nie od środka, ale od bagażnika.
Ponieważ jest tu nagłośnienie Rockford Fosgate, czyli jedna z takich topowych marek. I mamy tutaj coś takiego, jest to oryginalny subwoofer z głośnikiem, bodajże to jest chyba 25-calowy albo 20, nie chcę być zjedzony przez fanów nagłośnienia. Coś takiego. Genialnie to gra, naprawdę rewelacja. No i co, przechodzimy do środka, pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Przede wszystkim mamy skórzane siedzenia. Zarówno siedzenie pasażera, jak i tylnie jest dosyć dobrze zachowane. Niestety siedzenie kierowcy już jakieś ślady zużycia widać. Tutaj i tak dalej. Nie jest źle, powiem szczerze, widziałem gorsze samochody, jest ok. Oczywiście mamy elektrykę szyb z przodu, elektrykę szyb z tyłu, mamy również centralny zamek, elektryczne lusterka. O, lusterka są oczywiście podgrzewane. Tutaj mamy system kontroli trakcji, ASR, ASC, AFS i tak dalej, i tak dalej. I 2007 rok, oprócz tego, że mamy system bezkluczykowy, to mamy coś takiego jak Bluetooth, który jest obsługiwany głosowo. Mamy sterowanie radiem z kierownicy, tempomat, klimatyzację automatyczną. No i właśnie, a propos radia, tak to wygląda. Ja postaram się przykręcić i pokazać, jak to wygląda. Zapala nam się. Ale to gra, ja pierdykam, to jest po prostu szok. Nie wiem, czy było to słychać w telefonie, ale jest mega. Tak to wygląda. Tutaj mamy na przykład coś takiego jak nawigację. Wszystko jest dotykowo obsługiwane. I to wszystko działa. Możemy sobie otworzyć. Tutaj mamy wejście na płyty i na nawigację. Tutaj się wyciąga płytę, zamykamy sobie i pyk. Klimatyzacja według Mitsubishi to jest automatyczna. Ona faktycznie jest automatyczna, tyle że jest ustawiana manualnie. No ja się zawsze trochę z tego śmiałem, no dla mnie to jest niby manualna, ale oni to nazwali automatyczną, bo jest przycisk auto. Więc umówmy się, że jest to klimatyzacja automatyczna. Mamy też podgrzewane siedzenia, mamy oczywiście czołowe poduszki, boczne poduszki oraz kurtyny powietrzne. No i teraz znowu zaznaczę, 2007 rok, a mamy już poduszkę kolanową. Czyli Mitsubishi w tamtych latach naprawdę potrafiło się popisać, jeżeli chodzi o wyposażenie i bezpieczeństwo, i naprawdę robili dobrą robotę. Szkoda troszkę, że później jakby, nie wiem, czy konstruktorzy i inżynierowie poszli na urlop, nie mam pojęcia, a wzięli się księgowi za robotę. W każdym razie samochód, tak jak powiedziałem, przyjechał cały. Jest świetnie wyposażony, naprawdę trudno znaleźć z tym wyposażeniem samochód. Jeżeli taki samochód Was interesuje, ja jeszcze zaznaczę, że ma oczywiście wszystkie książki i komplet kluczyków. Aleksander Łódzki, Wierzbińska 92, do zobaczenia.